Zapraszamy na obiecane sprzęty z paczek. Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com. Dziękujemy serdecznie za komentarze oraz subskrypcje.
Dziękujemy również wszystkim tym, którzy uczestniczą w naszej zrzutce na muzeum stacjonarne, aby te wszystkie sprzęty zostały dla przyszłych pokoleń i miały swój własny kąt. Jeżeli chcielibyście również uczestniczyć w tej zrzutce, to oczywiście link pod filmem, jak również na naszej stronie internetowej znajdziecie wszelkie informacje na ten temat. A w dniu dzisiejszym chciałem, czy chcieliśmy zaprezentować to, co do nas dotarło z Kanady oraz Polski i czy jest sprawne, czy niesprawne, co jest do zrobienia, a to wszystko opowiem oczywiście w, w czasie prezentacji. A według naszej tradycji pierwszy raz tego roku,
Magazyn muzyczny Jazz się kłania, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok, cena siedemdziesiąt złotych. I bardzo zainteresował mnie artykuł zatytułowany Herosi z plastiku.
bardzo ciekawe,
Jak myślisz, o czym będzie?
z plastiku, no dzisiaj z plastiku to mamy zabawki.
Nie tylko.
No, herosi, Spider-Man i inni, to chyba byli, tak, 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 to chyba byli herosi z plastiku.
A, w tym kontekście. Mhm. No to posłuchajmy. Korespondencja własna z Berlina Zachodniego. Co z nami będzie za jakiś czas? Zastanawia się autor.
Rok osiemdziesiąty siódmy.
Siódmy, dokładnie.
To dzisiaj możemy odpowiedzieć
<laughs> No to...
na to pytanie i to będzie bardzo ciekawy artykuł, bo będzie może również odpowiedzią.
Jest książka Rock Dreams. Na okładce rysunek. Mick Jagger i Bob Dylan siedzą w małym, zwyczajnym lokaliku, piją kawę. Podtytuł jednak smutnawy. Bye, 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 baby, bye, bye.
Oj.
Reklamy mówią o niej, że to jest książka przedstawiająca ostatni sen przed apokalipsą rock'n'rolla. Sny się kończą. Jagger wydał drugą solową płytę, bardzo złą. A Dylan, widziałem jego koncert w Berlinie, stolicy N R D, tylko pół godziny z powodów międzynarodowych. Zawsze zastanawiało mnie, jak będzie ze mną, z moim pokoleniem, gdy będziemy starzy. Czy my też będziemy mieli swoją muzykę, sentymenty, swoją e, Hankę Ordonówną, muzykę, która będzie nas wzruszać, porywać, której Młode pokolenie nie będzie rozumieć i akceptować. Teraz już mam taką muzykę. Bob Dylan, The Doors, Rolling Stones, Jimi Hendrix czy Janis Joplin. I co? Jak jest naprawdę?
No naprawdę jest chyba tak, że ja nie wiem, ale ja tak do końca dzisiejszej muzyki też nie rozumiem. No, patrząc na pokolenie, które wychowało się na yy, Budce Suflera, Republice, Lady Pank, Perfect, no to słowa tamtych piosenek dla nas znaczyły bardzo wiele. No czasy też były inne, przekaz był inny, choć czasy mi się wydają dzisiaj wracają, więc może zaapelujemy do młodego pokolenia wykonawców, aby się nad tekstami trochę bardziej skupili i może tak, i może jakiś przekaz yy, byłby też w tych tekstach lepszy niż, niż yy, choć może my go po prostu tylko nie rozumiemy.
Tak, pochylili, dokładnie.
Ale prawda jest taka, że no, młode pokolenie, nie wiem jak oni się zapatrują na Rolling Stones, czy ewentualnie na, na The Doors.
No niektórzy wiedzą, że takie zespoły istniały i były popularne.
Tak. Niektórzy wiedzą.
Niektórzy.
Tak. No ale tego w radiu y, normalnym to ciężko znaleźć jakiekolwiek utwory.
Tak, lansowane są raczej e, tutaj wykonawcy dzisiejszego pokolenia, nie?
Tak, tak. W radiach internetowych oczywiście mamy swoje audycje. No, był teraz też y, top wszechczasów Radia trzysta pięćdziesiąt siedem. Y, no cóż, od lat na, na pierwszych miejscach zamieniają się tylko trochę tam miejscami Queen, Dire Straits i, i tak dalej, Led Zeppelin, ale dużo osób jednak głosuje i no, te utwory, te ballady w zasadzie są, są na pierwszych miejscach. No ale czy młodzi będą na to jeszcze kiedyś głosować?
Czas pokaże.
Czas pokaże.
Nie wiem, czy rozumiem nową estetykę. Może nie rozumiem. I może dlatego z reguły nie podobają mi się nowe kapele, bo The Cure nie jest moją muzyką. To może inna estetyka, ja, my, wychowani na rok końca lat sześćdziesiątych, możemy jej nie rozumieć. Przez to także doceniać. Ale gdzieś głęboko we mnie tkwi przeświadczenie, że to nie tak. Że The Cure ma być może na razie mniej do powiedzenia, mniej nowego wnosi niż kiedyś Jagger i Richards, niż Lennon i McCartney. Podtrzymują mnie w tym przeświadczenia i to, że również moją estetykę proponuje Sting na koncertach.
Czy także Tom Waits, Keith Richards, Aretha Franklin. Bo nie obecny Mick Jagger niestety i nie Prince, i nie Madonna, i nie U dwa czy Pet Shop Boys. Cokolwiek by nie różniło wymienionych artystów, dla mnie nie jest to muzyka żywa.
No cóż, a znowu nasze pokolenie już U dwa rozumiało. No widocznie tak jest. Każde pokolenie ma swoją <laughs> muzykę.
Każde pokolenie ma własny czas.
Tak, tak.
<laughs>
I no, cytując tutaj słowa piosenki i faktycznie być może tak musi być.
Ale myślę, że teraz już zapraszamy, żeby nasze eksponaty muzealne pokazały, tak, <laughs> co potrafią, a do artykułu po prezentacji zapraszamy.
Tak, żeby czasem któryś nie puścił dymka za długo będąc pod prądem. <laughs> Póki nasze studio w muzeum nie będzie gotowe, a to jeszcze troszeczkę potrwa, no jesteśmy tutaj trochę prowizorycznie, więc będę trochę korzystał ze słuchawek, bo nie podłączyłem tutaj kolumn, nie ma za bardzo miejsca i tak wszystko jest trochę prowizorycznie, ale yy, prawda jest taka, że postawiłem tutaj sprzęty te, które są sprawne. Niestety Technics, yy, Amplituner, jeżeli osoby, które oglądały yy, nasz poprzedni odcinek, yy, ma po prostu wyjęte bezpieczniki od końcówki mocy. Najprawdopodobniej coś tam jest uszkodzone. D V D Sansuya, mimo wymiany pasków, kieszeń zaczęła pracować normalnie. Wyczyściłem również laser. Niestety płyt nie czyta. A więc postawiłem tutaj urządzenia te, które działają i które będę mógł Wam zaprezentować w pełni, jakby to powiedzieć, w całej okazałości. Telefunken, piękny tutaj amplituner od pana Roberta i podłączyłem pod niego tego Technicsa, bo co prawda był uszkodzony, ale tylko i wyłącznie pasek. Po wymianie paska sprzęt zadziałał, także była to bardzo szybka naprawa, krótka, jak widzicie świeci na niebiesko. Jest to bardzo fajny yy, zmieniarka, to jest bardzo fajna zmieniarka C D na sto jedenaście płyt. No i co ciekawe, yy, ta jedna jest oczywiście tutaj, można ją włożyć z boku i wtedy wciskamy ją jako odtwarzanie jako pojedynczą płytę, że nie trzeba wyjmować z tych stu dziesięciu którejkolwiek, żeby tutaj nam zagrało. Czyta w miarę szybko i jak słychać muzyka gra, ale na słuchawkach. Te słuchawki też są troszeczkę wybrakowane, ale używam ich głównie właśnie do sprawdzania sprzętu. W przypadku gdyby zaszła jakaś awaria czy coś, no to żal spalić słuchawki y, droższe, a te Philipsy się bardzo ładnie sprawdzają. I powiem Wam, że ten Telefunken ma fenomenalny dźwięk. Naprawdę. Dynamika, jestem naprawdę pod wrażeniem.
Śmiało można powiedzieć, że można słuchać bez konturu, bo przy konturze jest naprawdę bardzo dynamicznie. Bas, jak widzicie, jest też tak prawie na połowie, bo rzekłbym, że te słuchawki mogą tego nie wytrzymać. Także jeżeli ktoś lubi amplitunery dynamiczne, które naprawdę ładnie grają, to mi się wydaje, że ten Telefunken byłby bardzo fajnym rozwiązaniem, bo y, nasza trzecia połówka Grzesiu y, ma kilka tych Telefunkenów i za każdym razem jak y, słuchamy muzyki na tych Telefunkenach, to jesteśmy pod wrażeniem, bo Telefunken robi właśnie mocne i dynamiczne sprzęty. No, jak widzicie, jeżeli chodzi o Technicsa, urządzenie naprawdę bardzo ładne. Możemy oczywiście tutaj dodać tytuły albumów i tak dalej. Jest wyszukiwarka do tego. Urządzenie naprawdę fajne. I oczywiście tutaj mogę Wam pokazać, jak to wygląda w środku. Zobaczcie. No tutaj jak w momencie, gdy otwieram, to oczywiście jest tam ta listwa z tyłu, która zamyka nam możliwość dojścia i pokazania wnętrza czytnika, ale naprawdę bardzo duża, solidna zmieniarka C D. Powyżej mamy właśnie Kenwooda od pana Piotra. Patrzę tylko, gdzie ja dałem kasetę, bo gdzieś... A, to jest kasetka. Okazał się sprawny, z autorewersem. Sprzęt, jak widzicie, ładne czerwone wskaźniki. No, mamy tutaj wciśnięty przycisk resetu. Być może leży w środku. Będę to jeszcze sprawdzał, na razie go nie rozbierałem. W każdym razie jest sprawny. Autorewers również pracuje. Także dziękujemy bardzo za ten ładny model. Powyżej studziesięciowoltowy e, trzygłowicowy Niko. No i co mogę o nim powiedzieć? To, że na chwilę mogę go włączyć. Zobaczymy, jak wska- pracują wskaźniki, ale niestety on się wyłączy po chwili, gdyż nie pracuje tutaj licznik. I z tego powodu, no niestety, yy, Nie jest w stanie sobie tutaj komputer z tym poradzić. Muszę ten pasek wymienić. Myślałem, że to będzie zdecydowanie prostsze. Otworzyłem go i zajrzałem do środka, ale niestety jest to dość żmudne i trzeba rozebrać cały mechanizm tutaj, ażeby dostać się do, do tego paska, przód cały tutaj zdjąć. Już na to nie było za bardzo czasu, a więc y, postanowiłem pokazać go Wam chociaż tak kilku sekundowych takich przerwach. Tak jak mówiłem, jest trzygłowicowy, obsługuje kasety normalne, chromowe, metalowe. Oczywiście mamy tutaj yy, no, timer do, yy, do playa i do, do nagrywania. Także yy, oczywiście tape monitor, bardzo fajne urządzenie. I tutaj mamy jeszcze jakiś komputer. Powiem szczerze, to z nagrywaniem jest związane. Nie, nie będę jeszcze tego, nie testowałem, nie wiem jak to działa, ale na pewno się temu przyjrzę i będziemy coś więcej na ten temat prezentować. U góry model dziewięć dwa dziewięć Realistic. Radio odbiera, co ciekawe, nawet magnetofon gra, yy, ale klawisz startu czasami nie chce zaskoczyć. No, jest sprzęt dość stary, więc no, nie będę tutaj już go aż tak bardzo męczył. Ale fakt jest taki, że urządzenie jest sprawne, nawet stereofonię łapie, także bardzo ciekawy model, który będzie jakby wśród modeli tego typu, czyli z magnetofonem u góry w naszym muzeum na pewno prezentowany. Teraz przejdziemy może do modeli przenośnych. No i tutaj mamy jako pierwsze ten Javis. Myślałem, że mogę przełączyć na dwieście dwadzieścia woltów, bo jest tutaj okno. Zajrzałem nawet do niego do środka, bo z tyłu pisze sto, sto dwadzieścia tylko, ale mówię, skoro jest okienko, to może coś tam w środku jest jednak. Niestety, niestety nie. Ale sprzęt zaraz tutaj odpalimy.
Prowadzi przez drogi.
Ra- radio gra. No i oczywiście zaprezentuję Wam magnetofon, bo okazało się, że magnetofon jest również sprawny. I tutaj zobaczymy przy okazji, czy trochę zwolnione obroty, wiadomo, trzeba je wyregulować.
Ale widzicie, i tutaj wcisnąłem niechcący ten y, komputerek na tym y, y, Nikko. No i niestety mamy w tej chwili uszkodzone nagranie już. Będę musiał je nagrać poprawnie. No, jest na pewno do czyszczenia, ale magnetofon jest sprawny mimo tylu lat. Pasek jest cały, także bardzo fajnie J V C. Yy, oprócz tego otrzymaliśmy od pana Piotra yy, tutaj właśnie taki przenośny Sony, już oczywiście yy, późniejsze czasy, yy, z odtwarzaczem C D oraz z magnetofonem kasetowym. Wszystko sprawne. Ja nazywam te magnetofony takimi trochę kuchennymi, bo one często w kuchniach stały ze względu na swój trochę kształt i trochę rozmiar. Bardzo ładny i całkowicie sprawny. No i przede wszystkim mam tutaj jeszcze jeden sprzęt, który bardzo, bardzo mnie cieszy, również od pana Piotra, czyli nasz, naszą Unitrę. Do tego będę potrzebował jednak kabel przełączyć tutaj, bo dostaliśmy dwa te egzemplarze. Jeden niestety nie pracuje, ale oczywiście pozostanie do części, bo to się zawsze części przydają. A tutaj i nawet prawidłowe obroty ma. Nie wiem, czy on był używany niedawno, czy po prostu zachowały mu się te obroty z jakiejś przyczyny prawidłowe. Nie mam pojęcia. W każdym razie nic nie musiałem z nim robić i z tego cieszę się najbardziej, bo jakoś ten sentyment do tej polskiej Unitry we mnie pozostał i pozostanie chyba na zawsze, to już jest nie do zlikwidowania. Także te klawisze tutaj właśnie przewijania, start, stop, z którymi całe dzieciństwo się spędziło, ten dźwięk, gdy wyłączamy, to gdyby ktoś mnie w nocy obudził o czwartej rano i zapytał, co to był za dźwięk, to chyba bez wahania powiedziałbym, nasza Unitra właśnie wyłączyła, ktoś wyłączył klawisz startu. A co wam jeszcze ciekawego chciałem powiedzieć, bo rozmawialiśmy o tych kablach w ostatnim odcinku i powiem wam, że tutaj ze względu na te kanadyjskie wersje tych sprzętów yy, są różnice w kablach. Yy, Nie znam tamtejszego rynku aż tak bardzo, ale widzicie, jest różnica. Ten kabel nie posiada wycięcia i nie każdy kabel pasuje do każdego magnetofonu, a na przykład ten tutaj, oj, ten mam zaplątany jeszcze, od tego Technicsa wygląda jeszcze inaczej, bo ma tutaj końcówkę płaską. Także jest tych kabli dużo. Cały czas no, będziemy tych kabli pewnie poszukiwać najróżniejszych, bo no po prostu będzie ich nam brakować, żeby te wszystkie sprzęty uruchomić, aczkolwiek czy przy tych cenach prądu hmm, da się to wszystko każdego dnia odsłuchać, to już nie wiem. Jak widzicie, sprzęty wytrwały do końca. No i oczywiście bardzo się cieszę, że większość tych sprzętów jest sprawna, że nie wymaga naprawy elektronicznej, no bo to są zawsze koszty, które trzeba w jakiś sposób nie tylko ponieść, ale jeszcze znaleźć często części, jeżeli jest końcówka mocy uszkodzona czy coś, to z tymi tranzystorami dzisiaj też już nie jest tak łatwo. No ale tutaj na szczęście w tych sprzętach większość wszystko zadziałało. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. No, mieliśmy też okazję zrobić tutaj program, no bo nie posiadamy tutaj tyle <laughs> sprzętu, abyśmy regularnie mogli robić programy. No, mam nadzieję, że, do, że wiosną zaczniemy już sprzęt zwozić. Może uda nam się to, jeżeli zima nam nie pokrzyżuje planów, bo ktoś, słyszałem, że ma wrócić jeszcze do nas czy coś.
No zobaczymy, to już.
No oby nie. Będziemy czekać, zobaczymy. Także mam nadzieję, że sprzęty Wam się również bardzo podobały. A na koniec, co jeszcze mamy w naszym artykule?
No dalej, jaka była ta moja estetyka? Autor się cały czas zastanawia. Nie wiem do końca, ale wiem, że koncert Boba Dylana w Berlinie Zachodnim nie sprzedał się. Liczono na wielkie plenerowe widowisko, sześćdziesiąt do osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Sprzedano ponoć tylko około czterech tysięcy biletów.
Wow, może Bob Dylan nie był popularny?
W Berlinie, stolicy N R D, swoją drogą pouczające, że organizatorzy potrafili tak sprawnie odkupić koncert, było ponad sto tysięcy słuchaczy. A w zachodnim Berlinie, w informatorze kulturalnym, w którym też materiał o Dylanie i informacja, że będzie grał, znalazłem slogan reklamowy jednej z licznych muzycznych stacji radiowych. Tutaj chodzi to, czego się słucha. Zupełnie inne czasy, kiedy w końcu lat sześćdziesiątych powstawały w U S A, w Anglii pirackie radiostacje nadające wyłącznie muzykę rockową reklamowały się odwrotnie. Tutaj usłyszysz to, czego się nie słucha.
<laughs>
Tu będziesz zbuntowany na nie. Teraźniejszy pop wyłącznie akceptuje. Zgadza się, dogadza sobie i słuchaczom, jeśli tym, co Erich Fromm nazwał ucieczką od wolności, totalnym konformizmem, garniturkiem, w który wciśniesz wszystko i wychodzi co trzeba.
No tak. Każdy tęskni za e, swoją młodością, za czasami, kiedy no, byliśmy młodzi i e, dawało nam coś szczęście, prawda?
Tak, bo z tym związane jest, myślę, związanych jest wiele wspomnień i to też troszeczkę...
Tak, dlatego chyba młodsze pokolenie będzie zbierać komputery, na pewno. Yy, smartfony.
Tak.
No, to będą rzeczy, które będą ich wspomnieniem z dzieciństwa. Yy, tak jak te sprzęty są wspomnieniem, czy marzeniem naszego dzieciństwa, bo, bo wspomnieniem to, to jest zbyt wiele powiedziane.
Marzeniem, ja bym powiedziała marzeniem. Dla mnie wspomnieniem są piosenki z tamtych lat, wykonawcy, ale niestety sprzęt marzeniem.
Tak, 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 tak. No ale cieszymy się, że chociaż możemy pooglądać to w muzeum.
Tak, dokładnie.
Dziękujemy za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję, za komentarze i przede wszystkim dziękujemy wszystkim tym, którzy wsparli naszą zrzutkę na Muzeum Stacjonarne. Gdybyście chcieli to uczynić, oczywiście link pod filmem, jak i na naszej stronie wehikuł myślnik czasu kropka com i na tej stronie również znajdziecie możliwość kontaktu z nami. Gdybyście chcieli do nas napisać, piszcie, będziemy starać się odpowiedzieć jak to szybko możliwe i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Do zobaczenia.